Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Laudetur Jezus Chrystus. Wczorajsze piątkowe kazanie rozpocząłem mniej więcej od takich słów. Bracia i siostry, proszę, jeżeli dostrzeżecie, że jesteście w stanie usprawiedliwić nawet najmniejsze zło, nieważne czy swoje, czy bliźniego, którego kochacie, czy lubicie, bo z nami tak jest, że jak kogoś właśnie lubimy, czy mamy wobec niego sympatię, czy go po ludzku kochamy, to jesteśmy bardzo wyrozumiali. Ale jeżeli wobec kogoś już czujemy jakąś niechęć, to nawet dobro, które on wykonuje, jest w naszych oczach wątpliwe. Więc jeszcze raz, jeżeli jesteś w stanie usprawiedliwić nawet najmniejsze zło swoje albo bliźniego, to jest to równia pochyła do olbrzymiej duchowej tragedii. Jeżeli to zauważysz, siostro, bracie, to od razu proponuję ci iść do mądrego spowiednika. Nie takiego, który jest przygłuchawy, nawet do takiego księdza, który w twoim odbiorze jest ostry, ale niech ci pomoże, bo nienawiść zawsze jest owocem działania złego ducha. Zło dobrem zwyciężaj. I to nie jest gadanie mową trawą, tylko mam coś ważnego do przekazania. No tak mniej więcej mówiłem wczoraj na kazaniu, a teraz celowo o tym mówię także wam i z tą myślą się z wami dzielę, gdyż wczoraj w Ewangelii słyszeliśmy, jak Pana Jezusa skazano i wepchnięto go na krzyż, nawet z pobudek religijnych. Ci ludzie, którzy do tego doprowadzili, mieli szlachetne intencje. Oni zrobili to i im się wydawało, że służą dobru, nawet samemu Bogu, bo nie zauważyli, że z tej równi pochyłej spadli. Rozpoczęło się niewinnie, a zakończyło tragedią, ukrzyżowaniem Mesjasza i nierozpoznaniem Syna Bożego. To się dzieje z każdym człowiekiem, nie tylko ochrzczonym, nie tylko wierzącym, który dopuszcza do siebie zło. Prędzej czy później będzie w stanie uczynić tak potężne zło, nawet zabić drugiego człowieka i nie będzie widział, że robi to, nawet jeżeli to nazwie, dla Pana Boga, czy w myśl szlachetnych uczuć czy zasad, to jednak zrobi to w imię demona. Proszę zobaczyć, że człowiek bardzo łatwo się usprawiedliwia, mówiąc: musiałem okłamać, bo, bo wszyscy kłamią. Musiałem oszukać, bo, bo wszyscy mnie oszukują. Od takich małych rzeczy się zaczyna. W małych rzeczach jesteś wierny, mówi Ewangelia, nad wieloma cię postawię. Od kilku dni jesteśmy w posiadaniu bardzo przygnębiającej ankiety, a w zasadzie jej wyników, które opublikował, opublikował Instytut Statystyk Kościoła Katolickiego w Polsce. Przyjrzyjmy się im. czterdzieści dziewięć przecinek siedem procent duchownych spotkało się z aktami przemocy, agresji w ciągu ostatniego roku.
czterdzieści jeden przecinek sześć procent duchownych spotkało się z szyderstwami, groźbami, wyzwiskami pod swoim adresem. trzydzieści trzy przecinek sześć procent tę agresję doświadczyło w przestrzeni internetowej. osiemdziesiąt przecinek osiem procent nie zgłosiło żadnym organom tego, czego doświadczyło. Jeżeli macie siły, to polecam wam komentarze pod tym moim wpisem na byłym Twitterze, czyli Xie. Jeżeli nie chcecie się denerwować, to tego nie róbcie. Powiem wam, że olbrzymia część tych komentarzy jest mniej więcej w takim stylu. Zasłużyliście sobie na to. Kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. Stygmatyzacja duchownych. Czyli jeżeli jakiś część procent duchownych popełnił zbrodnię, to należy wszystkich karać. Zapracowaliście sobie na to wtrącaniem się do polityki, aktami kryminogennymi na nieletnich. Teraz zdziwieni? Napiszę po waszemu. Zostańcie z Bogiem. Ten tramwajowy, prymitywny antyklerykalizm w Polsce jest obrzydliwy. Wam się wydaje, że on dotyka tylko księży? Nie. Ta ankieta mówi co prawda o kapłanach, ale ja coraz częściej w Polsce katolickiej, coraz częściej słyszę od wiernych świeckich, że oni doświadczają czegoś podobnego jak księża, gdy po nich widać naprawdę prawdziwą wiarę. W Polsce katolickiej, robię cudzysłów, w której szczycimy się, że od ponad tysiąca pięćdziesięciu lat jesteśmy narodem ochrzczonym. W jaki sposób jest to możliwe, że powstają takie komentarze? No właśnie, bo ludzie usprawiedliwiają zło. Część z was, waszego zawodu, zachowała się źle, więc się nie dziwcie, że spotyka was teraz agresja. Czyli jeżeli ja na przykład zauważę, że ktoś, kto pracuje na kolei, albo w górnictwie, albo w piekarni, albo w sklepie, na przykład wykorzystuje swoją żonę, albo jest osobą, która nie dba o swoje dzieci, tylko jako matka pije, to też mam obrażać tego, który pracuje w piekarni, tego, który pracuje w autobusie, albo jest pilotem czy stewardesą. No tego typu wywody są, ale oczywiście ci ludzie potrafiliby mi teraz przerwać, ale ci ludzie nie przenoszą swoich złych pracowników z piekarni do piekarni, z lotniska na lotnisko. Ludzie, otwórzcie oczy, gadając z tą stygmatyzacją i nie rozumiejąc tego, że ta nagonka na Kościół, gdyby w odpowiedniej proporcji dotykała innych profesji, to byście tak samo znienawidzili na przykład kucharzy czy restauratorów, gdyby ciągle o nich wałkowano w ten sposób jak o Kościele. Większość księży to są normalni, fajni, zdrowi faceci wierzący w Pana Boga. Tak, prawdą jest to, że jak jeden samolot spada, to nikt nie gada o tych, które latają w przestrzeni.
Ile razy mam powtarzać, że jakby przyłożyć identyczną miarę do na przykład aktorów, reżyserów, to nikt by nie mógł oglądać Netflixa czy H B O, tylko każdy musiałby to zbojkotować albo wręcz też agresją zionąć wobec wszystkich mediów i seansów filmowych w kinach. Ale tak się nie dzieje. Dlaczego? Bo ten głupkowaty antyklerykalizm dotyka nawet, nawet katolikofobia. Także katolików liberalnych, którzy potrafią się odgrażać, że z tego powodu nie będą chodzić do kościoła. Nie każdemu człowiekowi bym to powiedział. Nie powiedziałbym to osobie, która jest naprawdę skaleczona przez duchownych kościoła. Wtedy byłbym powściągliwy w rozmowie z tym człowiekiem. Ale prawda jest taka, że kto odchodzi od kościoła z powodu Judasza, tak naprawdę nigdy do niego nie przyszedł dla Jezusa Chrystusa. Nie wolno usprawiedliwiać zła. Po prostu nie wolno. Chrześcijaństwo uczy tego, że nawet mój nieprzyjaciel, mój wróg jest tym człowiekiem, wobec którego nie mogę zionąć złem. Więc to przewartościowanie głów, umysłów i serc w Polakach ochrzczonych, gdzie domagają się nienawiści, jadu, już nie tylko w przestrzeni politycznej. Przecież tego jest tak wiele, że ja się zastanawiam, czy ci ludzie mają jakąś refleksję w swoim sumieniu nad tą nienawiścią. Oczywiście ją usprawiedliwiają, bo ci się to należy, bo ty jesteś nienawistnikiem. Ludzie tak teraz wszystko odwracają kota ogonem, wszystko interpretują po swojemu. Nie liczy się prawda, tylko odczucia. Ludzkie umysły są tak zamulone nienawiścią, te toksyny się w głowach wydobywają, że ludzie nie potrafią obiektywnie niczego oceniać. Szczerze, ilekroć nawet napiszę zwykłe dzień dobry albo niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w internecie, już ludzie zioną nienawiścią i oskarżają mnie o najgorsze rzeczy. Są ludzie, którzy już mają takie klapki na oczach, że są w stanie powiedzieć, że ten ksiądz, który głosi prawdę, skłóca ludzi i mu się należy nienawiść. Że ten ksiądz, który głosi Ewangelię, tak naprawdę zionie nienawiścią. Ludziom się wszystko poprzewracało w głowach i z niektórymi naprawdę nie idzie rozmawiać. Ja, nie, ja niektórych obserwuję na Twitterze czy Xie, nie że ich followuję, ale czasami trafiają mi się przed oczy komentarze ludzi, których znam w, z realiów, z życia normalnego. I drapie się w głowie, mówiąc, co ten człowiek wygaduje. Ten człowiek nie ma żadnych hamulców. I teraz jeszcze raz, myślicie, że to spotyka tylko księży? Nie. Ja co chwilę słyszę od wiernych świeckich, na przykład młody chłopiec w szkole podstawowej, w jednej z klas, jest naprawdę wierzący, Chodzi do kościoła i nagle spotyka go hejt od kolegów w klasie, którzy dwa, trzy lata temu byli u pierwszej komunii świętej. I się okazuje, że w zasadzie od półtora roku większość klasy jest wypisana z lekcji religii. Ale jak się poczyta fora internetowe, to się okazuje, że ci rodzice wypisują takie brednie o Kościele, o, także o Ewangelii, wyśmiewają katolicyzm, dla nich nie ma żadnej wartości wielki Jan Paweł drugi, ta wszyscy od razu z tej właśnie bańki doszukują się jego powiązań ze zbrodniami w Kościele katolickim za jego pontyfikatu. Hello, ludzie! Już to kiedyś też mówiłem. A Elżbieta Królowa odpowiadała na przykład za to, że aborygenów w Australii traktowano gorzej niż roślinki. Jakoś nikt o tym nie mówi. Dlaczego? Bo media o tym nie mówią. Ja, proboszcz, czasami nie wiem, co się dzieje na jednym czy drugim spotkaniu, bo nie jestem w stanie tego uchwycić w mojej czterotysięcznej parafii. A taki papież, który no był otoczony różnymi osobami, ale sorry, gdzie są święci ludzie? W kościele ich nie ma. Czy ktoś kiedyś wam wmówił to, że jak pójdziecie do kościoła, będą sami doskonali ludzie, to macie jakąś złą kliszę w głowie nałożoną. Łatwo nadinterpretować słowa Tischnera czy księdza Kaczkowskiego. Ciągle słyszę to, to zdanie wydarte z kontekstu. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś z kościoła odszedł z powodu dzieł Marksa, ale z powodu proboszcza tak. Nadinterpretowaniu tego zdania co chwilę słyszę, szczególnie od katolików liberalnych, tego typu wypowiedzi, którzy w zasadzie jakiego proboszcza by w swojej parafii chcieli? Doskonałego? Ludzie! Nie ma ludzi doskonałych. To nikt by nie mógł być księdzem. Wszyscy grzeszymy. Też mam taki charakter, że raz się temu spodoba, drugiemu nie. I to oznacza, że od razu nie zasługujesz na bycie księdzem w moich oczach, nie będę do ciebie mówił ksiądz. Ludzie się tak zachowują, bo nie odpowiada im w zasadzie co. Gdyby tak poszperać głębiej w ich sumieniach, okazałoby się, że mają swoją projekcję, że jak nie spełniasz moich oczekiwań, moich, nie boskich, to jesteś od razu skreślony. Jesteś byle jakim wikariuszem, biskupem. Nie jesteśmy doskonali. Ja też mam wiele zarzutów do Kościoła. Mógłbym mieć dużo pretensji, jakbym się z wami założył, kto ma więcej powodów do tego, żeby od tego Kościoła odejść. Podejrzewam, że ja bym wygrał. Ale już dawno uzgodniłem z Panem Jezusem, że będę w tym Kościele, póki On w nim jest. Więc ktoś, kto rozumie Kościół albo w sposób idealny, że będą sami idealni ludzie, no to prędzej czy później zrazi się do Kościoła. A masz jakąś wspólnotę na świecie, która jest bardziej doskonała niż Kościół? Masz? Nie wierzę. Więc dlaczego od Kościoła wymagasz takiej poprzeczki, w której, z którą tylko przeskoczy rzadko który święty nawet. Tylko Pan Jezus, Matka Boża i naprawdę najświętsi, nawet apostołowie by do tej poprzeczki nie doskoczyli. Tak, wiele jest brudów i zaplątania błędów w hierarchiach. Ja też mam do nich zarzuty. Ostatecznie modlę się za nich i nawet jak dobijam do ściany i widzę, że oni się nie, nie zmieniają, nie reformują, to się nie obrażam na Kościół, tylko go kocham i po swojemu działam. Pytaj się nie, co Kościół ma zrobić dla, dla ciebie, tylko co ty masz zrobić dla Kościoła. No ale jeżeli słyszę o hejcie nawet wobec dziecka, że ono chodzi do kościoła albo chce być ministrantem, bo dziewczyny, które śpiewają w scholi, i inne dziewczyny w klasie się wyśmiewają, które rok temu były u pierwszej Komunii Świętej, to to jest normalne? A za chwilę, jak młodsze rodzeństwo będzie szło do pierwszej komunii, to znowu ci rodzice się pojawią w kościele. Co to jest za katolicyzm, który polega na tym, że będę matką chrzestną, więc idę do biura parafialnego, nieważne, że żyję w piątym związku, ale jak ksiądz powie mi nie, to się na niego obrażę i na Google'ach wypiszę najgorsze rzeczy. Przecież to się dzieje. Co stało się w tej Polsce pseudokatolickiej? Że, żeby tłumaczyć, że dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem to jest rzeczywiście godzina, gdzie papież umarł. Wiadomo, że niektórzy przesadzili, ale z powodu tych, którzy przesadzali w tym kulcie, albo dla własnego egoizmu ten kult rozszerzali, to ja mam negować Jana Pawła drugiego albo tę godzinę, gdzie on umarł. Profesor Koseła powiedział, w dzisiejszej Polsce księża diecezjalni stracili poczucie bezpieczeństwa i czują się jak zwierzyna łowna. Są obrażani, bici, a zdarzyło się, że nawet zabijani. Trwa wojna kulturowa, istnieje bezkarność w mediach, w mediach społecznościowych i stygmatyzacja przez przypadki złych działań niektórych księży. Ale jeszcze raz powiem, że to, co się dzieje w Polsce, to pokazuje w ogóle, że ta Europa starzeje się, rdzewieje, podcina własne korzenie. Jeżeli w Polsce ludzie są zmęczeni chrześcijaństwem, katolicyzmem, u nas się pływa jak w kisielu. W zasadzie tak wygląda ta relacja międzyludzka, że sobie utrudniamy życie. Więc powiem tak, kto usprawiedliwia zło, jeżeli posuwa się ktoś do stwierdzeń typu wam się należy nienawiść, agresja, bo żeście sobie na to zasłużyli. Mówimy o, o tym, że już szatan tego człowieka opanował, bo tak wierzący człowiek nie powie. Tylko szkoda, że to robią jednak w Polsce ludzie ochrzczeni w Kościele katolickim i ci, którzy jakoś się za katolików uważają. Za parę dni z koszyczkami do święconki pójdą, a na co dzień nawet nie tyle są obojętni, co robią wszystko, żeby ośmieszyć wiarę i gorszą maluczkich. Tak, Będzie kamień młyński zawieszony u waszych szyi. Bo ten cytat biblijny dotyczy nie tylko księży, tylko wszystkich. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, jakie będzie młode społeczeństwo, które już nam wymiera. Polska doprowadzona do skraju demograficznego. To się znikąd nie wzięło. Pierwszym z ważniejszych kroków było to, że byliśmy byle jakimi katolikami, którzy sobie nic nie robią z Ewangelii, tylko idą na mszę świętą i odhaczają swoje. Robić swoje katolicy, bronić własnych wartości, się nie dać. Mam nadzieję, że śmiercią naturalną wymrze ten antyklerykalizm, bo ich pewnego dnia już zabraknie z powodów nawet demograficznych. Albo przyjdą inni, którzy to wszystko potraktują, jak się traktuje obcą religię. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.